Dwa przypadki zachorowania na koronawirusa odnotowano w powiecie polickim. To małżeństwo z Mierzyna w gminie Dobra, które niedawno wróciło z Włoch. 11 marca oboje zgłosili się do szpitala wojewódzkiego w Szczecinie, ponieważ u kobiety pojawiły się objawy w postaci gorączki i kaszlu. Pobrany wymaz do badań dał wynik pozytywny. W piątek 13 marca Ministerstwo Zdrowia potwierdziło dwa nowe przypadki koronawirusa w Zachodniopomorskiem. Wśród nich jest mąż kobiety, u której dzień wcześniej wykryto COVID-19. Aktualnie na terenie powiatu polickiego przebywa 11 osób poddanych kwarantannie domowej.
Zdecydowaliśmy się na wprowadzenie stanu zagrożenia epidemicznego. To zgodnie z ustawą jest stan, który pozwala nakładać dodatkowe ograniczenia, które są niezbędne, żeby powstrzymać rozprzestrzenianie się wirusa.
Polska zamyka swoje granice dla cudzoziemców. Na granicy przywrócone zostaną pełne kontrole.
Te wszystkie granice, które były wewnętrznymi granicami Unii Europejskiej, zostają niejako odtworzone. Najpierw na 10 dni z możliwością przedłużenia o 20 dni, a później o kolejny jeden miesiąc.
Polacy powracający z zagranicy poddani będą obowiązkowej 14-dniowej kwarantannie.
To jest ostatni moment na zdecydowane działania. I tutaj już nie ma czasu na półśrodki.
Jeżeli nie jesteś obywatelem naszego kraju, to nie jest czas na wycieczki, to nie jest czas na odwiedziny znajomych. Granica jest zamknięta.
Wstrzymane zostaną również międzynarodowe połączenia lotnicze pasażerskie i połączenia kolejowe. Od niedzieli ograniczona będzie działalność galerii handlowych.
Ograniczamy działalność galerii handlowych, w których pozostaną otwarte wszystkie sklepy spożywcze, wszystkie pralnie, apteki, ale także drogerie, tam gdzie można kupić środki higieny osobistej. To są ważne artykuły w przypadku epidemii, która nam bardzo wyraźnie, jednoznacznie grozi.
Jak zapowiedział premier, ograniczenia dotkną również lokali gastronomicznych, restauracji, kawiarni, barów i pubów. Lokale będą mogły działać tylko w formie na wynos lub w dostawie. Rząd ograniczył również spotkania w grupach powyżej 50 osób.
Te restrykcje dotyczą zarówno Instytucji publicznych, samorządowych, zarówno marszów, demonstracji, uroczystości religijnych, wszelkich innych, które wiążą się z działalnością państwa, samorządu lub osób prywatnych. Do wysokości 50 osób mogą się odbywać, powyżej wprowadzamy dzisiaj ograniczenie.
I apeluję, żebyśmy wszyscy swoim bliskim też powtórzyli: zostańcie w domu. To jest czas na kwarantannę dla całego społeczeństwa.
Premier Mateusz Morawiecki ogłosił, że podczas posiedzenia Rządowego Zespołu Zarządzania Kryzysowego zapadła decyzja o zamknięciu wszystkich placówek oświatowych od najbliższego poniedziałku 16 marca do 25 marca włącznie. Dotyczy to żłobków, przedszkoli i szkół. Ponadto od 12 do 25 marca nie będą odbywać się zajęcia dydaktyczne na polskich uczelniach. Minister Edukacji Narodowej podkreślił, że najbliższe 2 tygodnie to nie są dodatkowe ferie. Zaapelował również do dzieci i młodzieży, aby wykorzystać ten czas na naukę. Minister zdrowia Łukasz Szumowski zaapelował do rodziców, aby nie powierzali opieki nad dziećmi dziadkom, którzy są szczególnie narażeni na niebezpieczeństwo spowodowane koronawirusem. Mimo że żłobki, przedszkola i szkoły od 16 marca będą nieczynne, w dalszym ciągu będzie trwał nabór wniosków do polickich placówek edukacyjnych.
Mimo zawieszenia zajęć w szkołach w dalszym ciągu będzie trwał nabór. Jak wiedzą rodzice dzieci siedmioletnich, rodzice przedszkolaków, do 20 marca ten nabór miał trwać i to się nie zmienia. Co to znaczy? Że chociaż nie będzie dzieci w placówkach, to tam będą pracownicy niezbędni do ich funkcjonowania i jak się pojawi rodzic, będzie mógł dziecko zapisać czy do przedszkola, czy do szkoły.
Termin składania wniosków upływa 20 marca. Zarząd Grupy Azoty Police podjął decyzję o przyznaniu świadczenia, które może wspomóc organizację realnej opieki nad dziećmi w okresie zamknięcia placówek oświatowo-wychowawczych. Chodzi o pracowników spółki, którzy sprawują opiekę nad dziećmi w wieku od 8 do 12 lat. Świadczenie w postaci udzielenia dni wolnych od pracy na zasadach zasiłku opiekuńczego, to jest odpłatność 80% podstawy z włączeniami zawartymi w ZUZP. Dla zwiększonej grupy pracowników zostanie sfinansowane ze środków Grupy Azoty Police. Zaproponowane rozwiązanie ma ułatwić pracownikom zakładów chemicznych w Policach opiekę nad dziećmi w tym szczególnym okresie. W punktach kontroli sanitarnej utworzonych na przejściach granicznych trwają kontrole temperatury u osób wjeżdżających do kraju. Aktualnie na terenie powiatu polickiego utworzone zostały 3 takie punkty w Lubieszynie, w Kołbaskowie i w Rosówku. Dzisiaj o północy wszystkie przejścia graniczne zostaną zamknięte dla obcokrajowców, natomiast obywatele Polski powracający z zagranicy będą poddawani 14-dniowej kwarantannie.
O północy, w nocy z soboty na niedzielę, czyli już od pierwszych minut niedzieli, najbliższej niedzieli, 15 marca, będą obowiązywały nowe, daleko idące zmiany w zakresie przekraczania przez Obywateli, a zwłaszcza przez cudzoziemców, granicy naszego państwa.
Granicę z Niemcami będzie można przekraczać tylko w wyznaczonych miejscach. W powiecie polickim będzie to Kołbaskowo. Tymczasowa kontrola graniczna będzie prowadzona przez funkcjonariuszy Straży Granicznej od 15 marca 2020 roku do 24 marca.
Każde inne przejście dotychczas funkcjonujące będzie zamknięte. Wszędzie będą funkcjonariusze Straży Granicznej wspierani przez funkcjonariuszy Wojska Polskiego.
Ponieważ duże skupiska ludzi to środowisko sprzyjające rozprzestrzenianiu się koronawirusa, zdecydowano się na zakaz wszelkich zgromadzeń publicznych, państwowych i religijnych. W jednym miejscu nie może przebywać więcej niż 50 osób, wliczając to organizatora i osoby działające w jego imieniu. Od niedzieli ograniczona zostanie działalność galerii handlowych. Otwarte pozostaną jedynie sklepy spożywcze, apteki, drogerie i pralnie. Otwarte będą również sklepy oferujące sprzedaż ubrań, biżuterii, kosmetyków, narzędzi i wszelkich innych towarów nie znajdujące się na terenie centrum handlowego. Normalnie działać będą banki i placówki finansowe. W całym kraju zawieszona zostanie działalność restauracji, kawiarni, pubów i klubów. Dopuszczalna jest jedynie działalność na wynos bądź w ramach dostawy. Do 31 marca odwołane zostały wszystkie imprezy kulturalne i sportowe na terenie powiatu polickiego. Swoją działalność do końca marca zawiesiły m.in. Miejski Ośrodek Kultury w Policach, Gminne Centrum Kultury i Bibliotek w Dobrej oraz Gminny Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji w Przecławiu. W związku z tym odwołanych zostało kilka najbliższych imprez, m.in. Festiwal Komedii, 9. Koncert Charytatywny i Polickie Targi Gospodarcze.
Uważam, że dobre decyzje, które zapadły. My również wycofujemy się z tego, w tej chwili się wstrzymujemy. Nie rozmawiamy o żadnym terminie koncertu, dopóki sytuacja się chociaż częściowo nie wyjaśni.
Odwołane zostały również imprezy sportowe, w tym m.in. mecze z udziałem siatkarek Grupy Azoty Chemik Police oraz piłkarzy Świtu Szczecin i klubu piłkarskiego Chemik Police. Poszczególne urzędy gmin z terenu powiatu polickiego zmieniają zasady przyjmowania interesantów. Burmistrzowie i wójtowie apelują o przełożenie spraw, które nie są pilne, na późniejszy termin, a gdy nie jest to możliwe, o telefoniczne umawianie spotkań.
Proszę, by sprawy, które nie wymagają wizyty w urzędzie, załatwić telefonicznie lub drogą mailową. Wiele spraw można także załatwić elektronicznie poprzez ePUAP.
Interesanci mogą kontaktować się z urzędnikami drogą telefoniczną, elektroniczną za pośrednictwem poczty e-mail oraz platformy ePUAP, a także za pośrednictwem ustawionych w tym celu pojemników, do których można wrzucać dokumenty i wnioski.
We wszystkich wydziałach zostały wystawione pojemniki, żeby można było złożyć odpowiednie podanie. Zostały wyłożone druki, koperty, długopisy, to co jest niezbędne, żeby właśnie przyjść do urzędu, zostawić to podanie, a potem umówić się drogą telefoniczną po jego odbiór.
Urzędnicy sugerują, aby opłaty i przelewy wykonywać drogą elektroniczną. Numery telefoniczne oraz adresy mailowe dostępne są na stronach internetowych poszczególnych urzędów. W związku z sytuacją epidemiczną dotyczącą rozprzestrzeniania się koronawirusa zmieniają się zasady funkcjonowania Starostwa Powiatowego w Policach.
Nastąpią od poniedziałku pewne dość istotne ograniczenia, jeśli chodzi o pracę urzędu, czyli Starostwa Powiatowego w Policach.
Od poniedziałku 16 marca od godziny 7:30 do odwołania wszelkie sprawy urzędowe będą załatwiane jedynie telefonicznie, mailowo lub elektronicznie przez ePUAP. Starostwo Powiatowe w Policach będzie czynne zgodnie z wcześniej obowiązującymi godzinami. Przyjęcia bezpośrednie będą realizowane tylko w przypadku spraw pilnych, niecierpiących zwłoki lub wcześniej umówionych. Podobnie będą funkcjonowały podległe jednostki, w tym m.in. Powiatowy Urząd Pracy w Policach.
Dbając o swoich pracowników i dbając o klientów, którzy do nas przychodzą, wydałem zarządzenie dotyczące ograniczenia możliwości kontaktu z urzędem.
Osoby bezrobotne, które posiadają wyznaczony termin wizyty w urzędzie, będą mogły przełożyć go telefonicznie bądź mailowo na inny termin po wcześniejszym uzgodnieniu go ze swoim doradcą klienta.
Ministerstwo Zdrowia poinformowało, że każda, nawet nieubezpieczona osoba będzie diagnozowana bezpłatnie w przypadku podejrzenia zakażenia koronawirusem.
Szczecińsko-Polickie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne w związku z rozprzestrzenianiem się koronawirusa wyłączyło tzw. gorące guziki służące do otwierania drzwi przez pasażera. Prowadzący pojazdy mają obowiązek zatrzymywania się na każdym przystanku i otwierania wszystkich drzwi. Od 12 marca nie można zakupić biletów w komunikacji miejskiej u kierowców autobusów. Zarząd Dróg i Transportu Miejskiego w Szczecinie apeluje również o niekorzystanie z pierwszych drzwi i ograniczenie kontaktu z kierowcami i motorniczymi. Ta decyzja wynika z troski o zdrowie pracowników spółek, którzy każdego dnia mają potencjalny kontakt z tysiącami osób. W nocy, kiedy autobusy kończą swój bieg i zjeżdżają na zajezdnię, są myte i wietrzone. ZDITM zawiesił kursowanie autobusów linii 109 oraz 110. Na linii 111 obowiązywać będzie rozkład jazdy ważny w okresie wolnym od nauki w szkołach.